Do trzydziestego listopada czekamy na wnioski osób zainteresowanych stypendiami artystycznymi. Przypomnę, po raz kolejny już tą ofertę kierujemy do wszystkich zainteresowanych i uprawiających różnego rodzaju sztukę, również sztukę sceniczną, ale to może być również teatr, fotografia, taniec, wszystko to, co wiąże się z działaniami artystycznymi. Ta oferta jest przede wszystkim dla osób, które już mają w swoim dorobku różnego rodzaju osiągnięcia artystyczne, ale chciałyby się dalej rozwijać, myślą o studiach artystycznych, myślą o nowych warsztatach artystycznych i chciałyby, aby te ich umiejętności artystyczne były na coraz wyższym poziomie. Zachęcamy wszystkich do składania tych wniosków. Przypomnę jeszcze tylko, że warunkiem, aby ubiegać się o takie stypendium, jest działalność artystyczna na rzecz mieszkańców naszego miasta. Jednym z takich warunków jest zaprezentowanie swoich działań artystycznych dla mieszkańców Ełku. Może to być koncert, może to być wystawa, ale jest taki wymóg, aby podzielić się swoimi, swoimi osiągnięciami również na terenie naszego miasta.